Siemanko, siemanko, Sandra Sałaban, ze mną jest Ala, nikt nikomu nie musimy go przedstawiać. Siemanko.
Jak? Sandra jak?
Salaban.
A dobra. Cześć.
Alan, co tu robisz?
Dostałem zaproszenie od kolegi. Sprawdziłem na Instagramie, co to jest. Mówię, dobra, zalecę. Coś nowego dla oka, więc...
I jak oceniasz sytuację, która się rozegrała?
<laughs> Dla mnie to jest kupa śmiechu, nie?
Ale dlaczego? No weź coś rozwiń.
Sama widziałem, co się działo, więc ludzie też zobaczą sobie gdzieś tam na shotach i tak dalej. I mówię, no kurczę, tak jak mówię, to jest coś nowego dla człowieka, to jest coś nowego dla oka ludzkiego. I myślę, że pierwsza gala powinna się sprzedać. Zobaczymy jak reszta, jakie będą mieli pomysły na resztę gal, nie? No pierwsza gala mi się wydaje, jak wiadomo, jak coś jest nowego na rynku, to się powinno to sprzedać, nie? Tylko żeby tego nie zepsuli.
Alan, ale uważasz, że sytuacja, kiedy kobieta kobietę szarpie za głowę, jest w porządku i powinna być nagłaśniana?
Nie za włosy, nie za włosy, mogłaby ją za głowę tak cyk do parteru, wiesz, jakąś gilotynkę delikatnie, wiesz.
Czyli byś mógł Natalię dużo nauczyć.
No, zapraszam na treningi do siebie.
Ale... <laughs> Dobra, kupisz bilet na galę?
Ja nie muszę kupować biletów, mam zaproszenie VIP-owskie już.
Ogarnij.
Z osobą towarzyszącą.
Zapraszasz mnie? Dobra, kibicujesz komuś z zawodniczek?
Racji, tak. Nie, pójdę z kolegą.
Ale ja nie pytam się, z kim idziesz, tylko czy kibicujesz którejś z zawodniczek.
Ja nikogo tutaj nie znam.
Czyli wszyscy, no najmy, wszyscy są, tak?
Dla mnie są wszyscy tutaj no name, nikogo nie znam. Może to i dobrze, bo... No bo tak, o. <laughs>
Ale byłeś trochę zniesmaczony chyba tą sytuacją w basenie.
No tak, to dla mnie to jest, kurczę, no, w szoku lekkim byłem, co tu się dzieje, tak? Zostałem zaproszony, a tak, no tak, kurczę, ludzie lubią wulgaryzm. Ostatnio bo ludzie lubią wulgaryzm, polubili, kurde, taką, nie to, że patologię, ale taki, no może troszkę inny styl, że lubią bójki, lubią, kurczę, zaczepki, lubią takie, wiesz, kontrowersje, lubią dymy. No i to się sprzedaje. A ty się świecisz, ty.
Alan, powiedz proszę, jak twoje przygotowania do walki?
Zajebiście, jestem w szczytowej, znaczy będę w szczytowej formie. Teraz właśnie te zostały 4 tygodnie i to jest właśnie taki okres, gdzie się idealnie zawsze wstrzeliwuję w formę i to ja już czuję po sobie, nie? Nie baluję, nie imprezuję, unikam wszystkiego, jakichś wszelkich zaproszeń na jakieś wieczorne imprezy i tak dalej. I to mi na dobre wychodzi.
A gdybyś dostał zaproszenie na coś takiego, na czym teraz jesteśmy, to przyjąłbyś?
Jako kto?
No, jako zawodnik walczący w basenie na przykład.
No chyba ty byś mogła przyjąć. Ja nie mam konta na OnlyFansie.
Ale to ja przeprowadzam z tobą wywiad, a nie ty ze mną.
No, ale ty byś mogła wystąpić.
Ale ja też nie mam konta.
Idealnie by się sprawdziła.
Dobra, powiedz proszę, o co chodzi z tymi twoimi ciemnymi okularami?
No, czy co ma być? Razi mnie to światło.
Czy to jakaś reklama?
Nie.
<laughs> Jakie plany na wieczór?
Dzisiaj trening, trening, trening.
Jesteś dobrze przygotowany na Murana?
Tak.
Alan, <laughs> ostatnio powiedziałeś na konferencji, że bardzo chętnie staniesz do walki z Murańskim, a później z panem Jackiem. Czy gdyby o...
Pana to trzeba mieć wygląd i wygląd, pieniądze może jakieś tam grosze ma, ale na pana to trzeba mieć wygląd i zachowanie przede wszystkim, a że on nie ma w ogóle zakrzty zachowania, tak więc mówię, chciałbym ich, kurczę, jednego po drugim wziąć.
A naraz zdecydowałbyś się na walkę?
Nie wiem, mi się wydaje, że mogło być naraz, ciężko by mi było, ale też bym nie odmówił takiego pojedynku.
Jacek Murański jest o wiele, wiele starszy od ciebie. Myślisz, że on ma jakiekolwiek szanse?
Jeszcze raz?
Jacek Murański jest o wiele starszy od ciebie. Myślisz,
Będę jakoś coś nie to, że osłabiony, tylko będę... Zależy jak się walka potoczy z Mateuszem, ale też będę no, po walce jednej, tak? Tak więc to też stresy jakieś i tak dalej. I mówię, no to będzie całkiem inna walka, ale na chwilę dzisiejszą szykuję się pod dwóch zawodników.
A jak ty czujesz tego Murańskiego w ogóle?
Sparuję teraz z wieloma zawodnikami, jeżeli chodzi o Mańkutów. Też bardzo dużo też mi pomaga Tymek Łopaczyk, którego serdecznie pozdrawiam. I co, no główne moje przygotowania oczywiście w WCA, w najlepszym polskim klubie. Nie omieszkam też zawitać do Ankosów w Poznaniu. Teraz jadę na weekend do Wrocławia. Tam też będę trenował, nawet w święta. Tak więc nie omijam, nie będę jadł śniadanka wielkanocnego, bo też szczerze mówiąc
Nie będzie jajeczka?
nie będzie, no co, nie mam gdzie tak naprawdę tych świąt spędzać, może to i smutne, ale mówię, no tak się życie toczy.
Skomentuj jeszcze na sam koniec temat, który poruszył Jacek na konferencji. Uważasz, że było to na miejscu?
Jakie?
Odnośnie twojej byłej dziewczyny.
No, co ty taką moją byłą dziewczynę pytasz?
No, zazdrosna jestem.
<laughs> No nie, nie na miejscu, tym bardziej, że też sobie twarz wyciera Ukrainą, to co tam się dzieje, wiesz, ale resztę będę poruszał oczywiście na konferencji. Nie chcę tutaj wszystkiego mówić, bo mam parę tekstów jemu zdań do powiedzenia na konferencji, na najbliższym naszym spotkaniu.
Jeżeli przegrasz,
Nie przegram.
nie ma szans, tak? Alan, chciałbyś rewanż z Denisem?
<laughs> No jest coś takiego w planach, jeżeli chodzi o moją karierę przyszłościową. Nie odmówię na pewno pojedynku. Tak jak on mówi, że no, nie odmawia, ja tak samo nie odmówię rewanżu.
Dzięki.